Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I troszeczkę jest rozmazany ekran, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że... O, już się poprawiło. No i git.
Dzień dobry.
Zagramy sobie Zero Building. I znowu z moim kolegą odcinek nagrywamy. Jedno, jedna luźna rundeczka.
Jest, jest.
Zero Building. Ile masz? Trzy? Ja mam chyba pięć. O, cztery mam. Ale zazdroszczę tej emotki. Tamtej kuli. Tej ci zazdroszczę, bo jej nie mam.
Bardzo stara.
No, ona jej już się nie da zdobyć. A ja mam skiny też, których się nie da zdobyć.
No.
Mam fundamenta. Nie będę mówił, że Spider-Gwen już się nie da zdobyć, bo Spider-Gwen się da cały czas zdobyć.
No, prędzej po tym sezonie.
No.
Już nie będzie Spider-Man, no.
Ja jestem ciekaw, jaka jest oficjalna data rozpoczęcia nowego sezonu.
Eee, jak można zobaczyć... Eee,
Niby trzeci październik chyba, co nie?
nie, ale nie był stara.
Ale tak naprawdę jest chyba ten, yy, osiemnastego. Jest przedłużony sezon.
Albo trzynastego, no bo ja...
No. Ja bym wolał szesnastego, bo ja bym miał więcej czasu na wbicie dwusetnego levela i chromopanka. Oczywiście chromopanka można zdobyć jeszcze w następnym sezonie. Jak widzicie, to ja już w ogóle mam zdobytego... No już prawie mam zdobytego, mam dwadzieścia siedem już leveli zrobionych. Lecimy teraz na Tilted.
Ja mam dwadzieścia jeden.
Tysiąc słów na sekundę on.
Ja, ej, Marku, jakby co, ja polecę gdzieś tu obok, jakby potrzebuję po prostu o mo moją koronkę. Taką kilka, nie?
Ja lecę tutaj.
Ja lecę tutaj.
Tu chcesz?
Albo z tobą polecę, albo z tobą.
No to chodź ze mną, to ja cię będę chronił najwyżej. Właśnie Onemek ma koronkę.
Bo
O! Właśnie Onemek ma koronkę i bardzo bym nie chciał, żeby tej koronki stracił.
tutaj czy tam gdzie...
Ja tam lecę na tamten blok chyba nowy. W ogóle są nowe Tiltedy, ja się w ogóle do nich nie potrafię przyzwyczaić.
Epicki chest, epicki chest!
Widziałem, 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 widziałem.
Epicki chest. Ej, nie, nie wiem czemu, ale ja mam jakby... O ja, fioletową pompę.
Typ tu jest jakiś. Mogę Gugana?
O, ja, ja mam fioletową pompę, wiesz?
Odsuń się. Typy tu mamy. W tym momencie ten typ jest guganowany!
Leży.
Ale debil.
Jak, jak twoi widzowie, Mati, zauważyli, albo... To jest fioletowego skina.
Niszczymy ten budynek!
Nie, nie.
Nie.
Będzie dużo lutu.
Jeśli zginiemy, to pamiętaj, to może być twoja...
O mój Boże.
No, to wygląda.
Strzelają do nas. Dobrze.
Jak, jak twoi widzowie zauważyli mnie,
O, pomocy! Dawaj go, dobrze.
chodź.
Weź go dobij.
Już.
Tam leci jeszcze jeden.
Chodź. Chodź.
Nie mogę. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Pod schody. Nie! Koronkę, że stracił. Nie, no widzowie, no i to jest koniec odcinka. W ogóle jest cały czas rozmazany ekran.
Dobra, to możemy nagrać. To możemy nagrać drugi, co nie?
No, no, trudno, no. No to do widzenia, widzowie. Żegnajcie, pa, pa.
Albo.